Jesienne niewinne marzenie nie zwiastuje żadnej wiosny. To raczej zimowe złudzenie. Lato wprawdzie było gorące, lecz serca pozostały zimne, jak syberyjskie kajdany bolące. Musisz uwierzyć w jesienne marzenie, że od nas tylko zależy, czy będziemy kolejnym złudzeniem, czy nowym powitaniem, nowym przebudzeniem. Stoisz teraz w oknie, patrząc na żółte liście, na kota, który moknie wśród winogron kiści. I pewnie masz jakieś jesienne marzenie senne, wyłaniające się o świcie, kiedy nie czas na kawę picie po przepracowanej nocy, białej i bezsennej, ze świadomością liści gnicia, liści burych, brązowych, czerwonych i powolnego końca jakby własnego, martwego życia.